Witam Państwa na 10. biegu wdzięczności za pontyfikat Jana Pawła II w Konstantynowie Łódzkim.
Okazja też do tego, aby uczestniczyć w rywalizacji o Puchar Marszałka.
Zawodnicy dopisali, rodzice, dziadkowie, opiekunowie również. Bardzo fajna impreza.
Ekipa z Konstantynowa są to osoby niepełnosprawne, reprezentanci Stowarzyszenia Czuję Sercem. Jesteśmy w biegu po raz 10, tak jak mówi jubileuszowy. Cieszymy się ogromnie, że w tych biegach brać możemy udział.
Dużo ludzi, uśmiechy, frajda, wszyscy zadowoleni od tych najmłodszych, siedmiolatków, sześciolatków, po dorosłych, którzy o 12 wystartują na 5 kilometrów.
Biegniemy głównie po to, żeby być zdrowym. Tak, Kasiu? Cieszymy się, że możemy biegać, tak jest. Pozdrawiamy wszystkich.
Dzień rodzinny, słoneczny, moda na spędzanie razem czasu przy bieganiu rośnie, to cieszy.
Dziękuję organizatorom, bo to piękna sprawa i panu marszałkowi za objęcie patronatu nad tym dzisiejszym biegiem.
Gratuluję organizatorom, pan burmistrz Konstantynowa, Henryk Wdrzysz, Centrum Sportu, przewodniczący Robert Bujnowicz wkładają tutaj wiele serca w to, aby gości i konstantynowian dobrze tu przyjąć.
Jesteśmy tu drużyną z Atlasa, niektórzy po raz pierwszy, drugi, niektórzy kolejny. Bierzemy udział cyklicznie w takich imprezach. Bieganie jest oczywiście super.
Super pogoda, super impreza, mnóstwo ludzi, dobrze się wszyscy bawią.
4, 3, 2. I wystartowało 5000 metrów, 10. bieg wdzięczności za pontyfikat Jana Pawła II. Przypominam, są dwa okrążenia. Brawo dla Błażeja Skowrońskiego, który zwycięża.
Zmęczony. Bardzo dobrze, wygrałem. To jest najważniejsze. O, już któryś z kolei, nie pamiętam dokładnie.
I pan Jagoda dobiega do mety.
Takie mam plany.
Brawa dla Jagody.
Dziękuję.
Doskonałe wyniki, zdrowa sportowa rywalizacja.
Wielkie brawa, widać rodzinne bieganie w Konstantynowie jest.